Witam, szanowne grono graczy. Nie było mnie troszkę, robiłem w studio popołudniami, pracowałem i trudno było pogodzić w ogóle nagrywanie, ale wracam powolutku. Tam już właściwie się już kończy robota, jeszcze przyszły tydzień będzie ok. I przyjdą święta i przyjdzie wolne, więc będzie można siedzieć i coś robić, grać i tak dalej. Tak więc, moi drodzy, tutaj widzicie Metamorph Challenge Rewards, czyli nagrody za wyzwania w tej lidze, która rozpoczyna się kiedy? Jutro. Więc wszyscy pewnie będziecie siedzieć, ja chyba też, a więc w sumie całkiem spoko sprawa. Chyba zaczyna się o 21 albo 22, z tego co pamiętam, tak mi się wydaje. Dużo zmian nadeszło w tej lidze i chciałem z wami o tym porozmawiać. Jeżeli chodzi w ogóle o zmiany, to one dotykają głównie łuków i umiejętności do łuków, więc możecie sobie tutaj mniej więcej zobaczyć. Wchodzą nowe skille, Artillery Ballista, Ensnaring Arrow, czyli coś, co spowalnia również bossów. Jestem ciekaw, jak to będzie działać, bo to ma bardzo fajną efektywność dodawanych obrażeń, aż o 175%, <clears throat> więc spoko sprawa i increased attack speed. Jestem ciekaw, jak to będzie działać. No, od levelu 28, z tego co kojarzę, będzie można tego używać. Shrapnel Ballista, w ogóle build na dużą ilość balist może być fajny. Ale muszę zobaczyć sobie na mój stary build w Path of Building. Gdzieś on tam jeszcze jest. Oczywiście drzewko też się zmieniło, więc to jest istotna sprawa. Supporty, Arrow Nova Support. Właściwie to nie będę tłumaczył każdego poszczególnego, jak mniej więcej działa. Ale będzie można się bawić różnymi zamrażającymi pociskami, spowalniającymi, podpalającymi. Chociaż tam pojawił się taki mały mankament, jeżeli chodzi o same stwory i bossy. Ogólnie te potwory będą miały większe odporności na takie rzeczy. Troszkę. Znaczy paradoksalnie przymrozić, zamrozić będzie łatwiej, ale mają większe odporności na obrażenia od żywiołów i od chaosu. Więc trzeba będzie przemyśleć, którym buildem zastartujemy tak naprawdę. Great Volley support. Dodatkowe 4 pociski wystrzeliwują, więc będziemy się tak naprawdę dość mocno bawić tymi pociskami. Oczywiście, jak widzicie, Awakened, przepraszam, support gemy się pojawiły w tym dodatku. Pokażę wam tylko 3. To są gemy, które możemy użyć od levelu 80.
Więc ciekawy jestem, jak bardzo drogie będą te rzeczy, ponieważ zmieniają dość mocno umiejętność i dają kolosalne wsparcie. Tutaj jak widzimy, że wspierający gem dostaje aż 49% fizycznych obrażeń, przekształcenie na extra fire damage, czyli będziemy tutaj karać potwory. To będzie naprawdę drogie, takie mam wrażenie. Tak samo jest mróz, tak samo jest błyskawica, chaos, więc dość konkretnie. Możemy sobie tak przejrzymy, tak w skrócie, Brutality, Burning Damage. Właściwie powiem wam szczerze, że teraz się zastanawiam dość mocno nad podpaleniem, nad efektem podpalenia i szybkiego spalania. Był taki build, gdzie mogłeś nanieść kilka efektów spalania na jednego potwora, dwa lub trzy z tego, co pamiętam. I to byłoby ciekawe teraz spróbować z czymś takim, mówiąc szczerze. Jak widzicie, Ballista Totem Support jest, właściwie kiedyś się nazywał Ranged Totem Support, więc ok, przejrzyjcie sobie to wszystko. Ale przejdźmy do ważniejszych rzeczy. Oczywiście Conqueror of the Atlas się zaczyna wraz z tym buildem. Ja jestem, znaczy z tą ligą jestem bardzo ciekaw, jak tak naprawdę będzie wyglądać gra. Czy to, co mówili, że pierwsza wioska się zmieni, czy to rzeczywiście wprowadzą. Tutaj oczywiście będziemy podbijać Atlas. Pięć nowych endgame bossów się ma pojawić. Zobaczymy, czy w ogóle w tym dodatku. Więc to omawiają to, o czym wcześniej żeśmy rozmawiali. Jak widzicie, tu support gemy się pojawiają wraz z tą zmianą. New Influenced Rare Items. Mamy tutaj pewne currency, w sumie Exalted Orb, który daje konkretne modyfikatory. Jak widzicie, Hunter, Adjudicator, Warlord i Crusader to są właściwie ci bossowie, co będą dropić takie ładne rzeczy. No i mamy tutaj Ensnaring, który się pojawia, Barge Support zmieniony, Arrow Nova Support też będzie można się fajnie pobawić, więc prawdopodobnie wszyscy będą na łukach biegać. Ja nie jestem jakimś fanem łuków, szczerze mówiąc. Troszkę tam się zmienił physical damage, ja o tym za chwilkę powiem. Ja Artillery Ballista mnie bardzo interesuje, bo to będzie bardzo przyjemna rozpierducha na ogień. I paradoksalnie może spróbuję sobie zrobić coś związanego z ogniem, ze spalaniem, ale na balistach też. Więc będę sobie musiał to przejrzeć. Mamy też nowe przedmioty, takie jak Mana Storm, gdzie rzucając czar poświęcamy całą manę i dodajemy obrażenia od błyskawic. Ciekawa sprawa. Później bardzo interesujące rękawice, gdzie właściwie możemy ją modyfikować w momencie, kiedy jest corrupted. I dodatkowych 5 implicit modyfikatorów możemy mieć. Tutaj mamy <laughs> właściwie nowe karty, no i Lash of Oblation, gdzie właściwie możemy mieć każdy typ spella offering.
I on jest zredukowany, jeżeli chodzi o czas trwania 50% i jeżeli chodzi o sam efekt do 25%, więc możemy rzucać mocno te spele, które dają nam buffy, jak zapewne pamiętacie, do minionów. No okej, przechodząc dalej, jest to dość istotna sprawa, Metamorph wchodzi jutro, więc będziemy tutaj tak naprawdę tworzyć swoich bossów. Będzie to wyglądało w taki sposób, ja postaram się wam to zrobić filmik, jak trochę pogram, mniej więcej o co chodzi, zrobimy sobie kilku bossów. Istotne jest w tym wszystkim to, że tak naprawdę jeżeli chodzi o samych bossów, no to będziemy mogli wygenerować jakiś koksa. Jak widzicie, mamy też katalizatory, one dropią nam w momencie, kiedy rozabijemy jakiegoś tam bossa i będziemy mogli naszą biżuterię, zwiększyć jakość tej biżuterii i różne modyfikatory dodać, więc będzie też zabawa z samą biżuterią w tym dodatku. I teraz balans Path of Exile. Słuchajcie, dużo zmian w balansie, ale łuki dostały buffa, niektóre kamieczki wspierające nerfa. Nie będę wszystkiego wam czytał, tylko te, które są dość interesujące dla mnie, więc linka zostawiam, ale pierwsza sprawa to jest Mirage Archer, w każdym buildzie był, dostał nerfa. Jeżeli chodzi o zasięg obrażenia, no cóż, trudno. Point blank, przedtem było 50 na 50, 50% jak jest blisko koleś i 50% mniej jak jest daleko. Teraz jest 30 więcej, 30 mniej. Okej, fair enough. Jeżeli chodzi o Shaper Mod, który dawał modyfikator Shapera, który dodawał obrażenie od mrozu za każde 10 dexa, to zostało znerfione. Słuchajcie, też niektóre bazowe przedmioty, jeżeli chodzi o łuki, zostały zmienione, jeżeli chodzi o tą statystykę bazową. Czyli na przykład Assassin Bow, Sniper Bow i Recurve Bow teraz mają Global Critical Strike Multiplier. Multiplier to się chyba czyta. Spine Bow, Ivory Bow, Bone Bow teraz mają większy Critical Strike Chance. Ale zmieniono też możliwości dodania moda do łuków i różdżek. Jeżeli chodzi o attack speed, teraz będzie można wyższy tier wrzucić, czyli od 17 do 19%. To jest spoko, jeżeli chodzi o craft. Jeżeli chodzi o potwory, tutaj niestety smutna wiadomość. Jeżeli chodzi o pasywkę, ogólnie pasywki na drzewku i klasy nekromanty, to tutaj troszkę zostały zmniejszone te buffy, jeżeli chodzi o szybkość poruszania się. Ogólnie Raise Zombie dostał troszkę w pierdziel, bo teraz mniej obrażeń będą zadawać, mniejsze uderzenie, zasięg uderzenia, jeżeli chodzi o slam jest, no i ogólnie został znerfiony. Raise Spectre, mogłeś przyzywać trzecią spektrę na 21 poziomie tego gemu, to teraz będziesz przyzywał na 25.
To jest ciekawe, non-damaging ailments. Tutaj chodzi o to, że tak naprawdę przedtem było tak, że żeby zaaplikować 1% chilla, to musiałeś zadać 1,67% życie potwora, zbić. Teraz będzie tak, że minimalna ilość porażenia, przymrożenia, mówmy o przymrożeniu, będzie wynosić 5%, więc i dodatkowo będziesz musiał zbić życie potwora tylko 0,4% i on będzie już przymrożony, czyli łatwiej będzie tak naprawdę wbijać przymrożenie, podpalenie, porażenie, przymrożenie, porażenie dla bossów. To jest mega ważne. No i oczywiście Increased Chill Effect na przykład będzie dość istotny w tym przypadku, jeżeli będziemy chcieli grać na non-damaging ailments w jakiś tam sposób. No i dodatkowo, jeżeli chodzi o lokację startową dla Rangera, tam będą umieszczone pewne rzeczy, które wzmacniają szok, lightning, ignite, czyli podpalenie i flash freeze cluster, więc trzeba będzie się rozejrzeć koło Rangera za takimi bajerami. Jeżeli chodzi o coś takiego jak Ailment Threshold, on był zawsze, jednakże jeżeli chodzi o bossów, to przeważnie Ailment Threshold był wysoki. Oni go teraz zmniejszyli i teraz Ailment Threshold będzie mniejszy niż ich życie. Innymi słowy, żeby wbić teraz porażenie, przymrożenie, będziemy się przebijać przez Ailment Threshold, który jest o wiele niższy niż życie takiego bossa. Dlatego o wiele łatwiej będzie to wszystko aplikować. Summa summarum, będzie łatwiej kogoś przymrozić, porazić i podpalić, co jest spoko. I tutaj mam troszkę złych informacji, bo jeżeli chodzi o odporności potworów, one zostały podniesione i bossów również. Czyli tak naprawdę bossowie regularni będą mieli 40% odporności, z 30 podnieśli. 25% Chaos Resistance, czyli odporność na chaos zwiększone z 15. Potężni bossowie będą mieli aż 50% odporności i 30% odporności na chaos, więc będzie trudniej ich ubić. I właściwie nie wiem, jak oni sobie wyobrażają to wszystko, z tego względu, że te słabsze buildy będą miały ciężej się przebić tak naprawdę. A chodziło o to, żeby to zbalansować. Tylko że patrząc wcześniej na te dodatki do obrażeń, no to będziemy zadawali tak jakby więcej obrażeń w przypadku niektórych umiejętności, a tak naprawdę będziemy musieli się przebić przez większą odporność. W pewnym sensie próbowałem to raczej chyba zbalansować, tak sobie teraz myślę na głos. Kolejną sprawą to jest pancerz potworów. W stosunku do poprzednich update'ów to tam za wiele się nie działo i te potwory miały bardzo niską odporność na fizyczne obrażenia. Teraz zostało to zmienione i potwory będą miały większy pancerz. Ale wraz z tym dodano statystykę minus x procent do Total Physical Damage Reduction Against Your Hits, czyli przeciwko waszym obrażeniom zmniejszono Zmniejsza się fizyczne redukcje obrażeń. Więc to jest dość istotne. Nie możemy zejść poniżej zera. Inaczej jest w przypadku odporności. Przy Resistance Penetration tam możemy zejść poniżej zera, na minus ileś tam, 20% na przykład. Tak więc będzie trzeba to mniej więcej sobie jakoś przejrzeć. Dodatkowo ta statystyka będzie aplikowana, jeżeli chodzi o Endurance Charge i modyfikatory mapy. Więc trzeba będzie sobie to po prostu przejrzeć. Impale został też zmodyfikowany, jeżeli chodzi o tą statystykę. No i życie, ogólnie <laughs> życie potworów zostało zwiększone o jakieś średnio 10%. Czyli będą te potwory bardziej żywotne, będą miały więcej odporności, będą miały większy pancerz i może tak naprawdę te wszystkie liczby, jeżeli chodzi o statystyki, a jeżeli chodzi o umiejętności, to wcale to nie będzie tak miłe i przyjemne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak czytam sobie ten punkt tutaj. Bossowie mapy też zostali buffnięci, jeżeli chodzi o życie. Jeżeli chodzi o Eldera, on ma o wiele więcej życia niż miał wcześniej. Jeżeli chodzi o Atziri, dokładnie to samo się stało. Zatem mniej więcej jakby dostosowali to życie względem obrażeń, które będziemy zadawać. No jestem ciekaw, jak to będzie się teraz grało tak naprawdę. Jeżeli chodzi o te modyfikatory, to tutaj jest to, co mówiłem wcześniej, że na przykład dostajecie buffa za 10 dexa, cold damage to zostało znerfione, elemental damage as extra chaos damage też zostało znerfione. Na dwuręcznych broniach, jeżeli chodzi o Shapera i Eldera, nie będą się pojawiały takie mody jak Increase Physical Damage albo Socketed Gems are supported by, więc to też w sumie istotna zmiana. No i oczywiście teraz can have multiple crafted modifiers zmieniono na can have up to three crafted modifiers, więc to jest dość istotna zmiana. Te rzadkie przedmioty nie będą mogły być aż tak powerne. Ok, teraz dodatkowe rzeczy. Szkoda, że to wszystko nie jest po polsku, naprawdę to polsko-angielsko to się można pomylić. Arc, Soul Molten Strike, Shattering Steel, Lancing Steel, Venom Gyre i inne umiejętności zostały buffnięte. I to jest buff. Has been buffed and this is a buff. Ok, fajnie. Kolejna rzecz, Incise Mines Projectiles. Teraz mają ograniczony zasięg, ale poprzez Projectile Speed będziemy mogli zwiększać dystans tych pocisków. No jeżeli chodzi o Area of Effect, teraz będzie troszkę mocniej działać. Jeżeli chodzi o Skill Enhancement, Fortify i buff z Unshattered Will teraz będzie dawała mniej less damage taken. Innymi słowy, chcą tutaj prewentować, żeby gracze nie mogli osiągnąć 100% redukcji otrzymywanych obrażeń. Reduce damage taken.
Okej, o rany. Nie powiedziałem o wszystkim, ale mniej więcej clue jest takie, że potwory będą wiele silniejsze, bardziej odporne, ale z kolei jeżeli chodzi o umiejętności łuków, to doznały mocnego buffa. Patrząc na resztę, będzie się zupełnie inaczej grać w teorii, czytając te zmiany, które tu nam przedstawiono. No dobra, ale teraz przejdźmy do miłych rzeczy, znaczy miłych, trzeba wydać pieniądze, więc nie wiem, czy to jest miłe, ale kupowanie zawsze jest miłe. Zatem macie nowe supporter packi, Sanctum Supporter, Grand Sanctum Supporter. To jest bardzo fajna sprawa, szczerze mówiąc, za 30 dolców dostajemy ten efekt i skrzydła, więc to jest jakiś progres, jeżeli chodzi o poprzednie paczki. Tutaj mamy jeszcze Dark Side, <laughs> jest Light Side i Dark Side, Damnation Weapon Effect, jak widzicie. No i oczywiście tutaj jest już taki pełna zbroja. Core sety, to jest te, co widzieliście, Pitfire Assassin, Vanguard i oczywiście Empyrean z koszulką i z bluzą. Fajna sprawa, za jedyne 240 dolarów, a jak macie za dużo kasy, to możecie wydać 480 dolców na taki bajer. Wspaniale, prawda? Okej, dziękuję wam za uwagę. Jutro będziemy... Okej, dziękuję wam za uwagę. Jutro będziemy sobie budować wieczorem, jeżeli serwer będzie działać, jakichś bossów. To może być naprawdę fajne. Trzeba będzie pomyśleć nad buildem, taki bardzo leniwy build bym sobie zbudował. Chyba pójdę na balistę i będę rzucał balisty i biegał dookoła stworów. Takie <laughs> mam chyba, taką mam wizję na tą ligę. Dzięki za uwagę, dajcie znać, czym będziecie grać. Ja powoli wracam do czwartkowych publikacji. Na razie Rift Studio muszę dokończyć jeszcze przyszły tydzień i później lecimy sobie co czwartek, przepraszam. Tak więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia. Hej. Jak coś się pomyliłem, to możecie mi śmiało napisać, bo rzeczywiście tutaj zmian jest sporo. No oczywiście przetworzyć to wszystko na polsko-angielsko to też trzeba trochę poświęcić czasu. Bardzo jestem smutny, jeżeli chodzi o Point Blanka, bo to było naprawdę mega, podchodząc do gościa, robiąc mu 50% więcej obrażeń, to było fajne, teraz to jest znerfione. Będę płakał. Narka, trzymajcie się, hej.